A D H D i inne cudowne zjawiska, wykład nieprzewidywalny. Zapraszamy jako Centrum Sztuki Mościce w ramach Małopolskich Wieczorów Teatralnych. Spektakl, który ma nietypową formułę. Z jednej strony bowiem to pieczołowicie przygotowany, wyreżyserowany spektakl, ale nie pozbawiony elementów improwizacji i, co rzadko się zdarza, również elementów wykładu naukowego. A temat deficytu uwagi, artystyczne spojrzenie na tę chorobę, o której mówi się coraz więcej już od kilku lat i coraz odważniej, ten temat postanowiła podjąć Joanna Szczepkowska. Pełni ona kilka ról w tym spektaklu. Jest bowiem pomysłodawcą projektu, reżyserem, występuje w tym spektaklu, ale chyba co najważniejsze, jest osobą dotkniętą A D H D. Wszystko zatem, co publiczność zobaczy na scenie, to jej osobiste doświadczenia lub doświadczenia osób, z którymi Szczepkowska miała do czynienia. Jest bowiem inicjatorką klubu anonimowych A D H D-owców. Będzie na pewno emocjonująco, jak mówi sama aktorka. Chwilami śmiesznie, chwilami strasznie. To spektakl zapewne dla tych, którzy są, którzy są miłośnikami talentu Joanny Szczepkowskiej, ale również dla tych, którzy w swoim najbliższym otoczeniu spotykają się z ludźmi dotkniętymi A D H D. Jak z nimi rozmawiać, jak najskuteczniej do nich dotrzeć, czym jest A D H D? Na te wszystkie pytania próbuje odpowiedzieć ten właśnie spektakl A D H D i inne cudowne zjawiska, wykład nieprzewidywalny. Zapraszamy do Centrum Sztuki Mościce siedemnastego maja na godzinę dziewiętnastą. Mamy dla Państwa do rozdania dwa podwójne zaproszenia, a otrzymają je ci, którzy jako pierwsi odpowiedzą na następujące pytanie. Kim dla Joanny Szczepkowskiej jest aktorka, która wspólnie z nią występuje w tym właśnie spektaklu, Hanna Konarowska? Prosimy kierować mailowe odpowiedzi na adres redakcja małpa tarnowska kropka t v.